Cześć! Ogromne dzięki za wasze wsparcie pod poprzednim materiałem na temat kradzieży tożsamości. Niestety sprawa się nie kończy. Ktoś próbuje się pode mnie podszywać na Xie. Mam też odpowiedź od moderacji YouTube'a. To jednak temat na kolejny odcinek, który najpewniej pojawi się w czwartek. A my dziś pozostajemy w temacie mediów społecznościowych i porozmawiamy na temat niepokojących trendów na TikToku. Zaczynamy. Numer 10. Ktoś jest w domu. Wyobraź sobie sytuację, że dzwoni do ciebie twoje nastoletnie dziecko i przerażonym głosem mówi, że w domu jest jakiś obcy człowiek. Chwilę później dostajecie zdjęcie, jak starszy mężczyzna w obszarpanych ciuchach chodzi po waszym domu. Wielu rodziców w takiej sytuacji od razu zadzwoniłoby na policję. Na miejscu okazuje się, że filmy są generowane przez sztuczną inteligencję. Takie sytuacje zdarzały się już wcześniej, a nagrania z Homeless Man Prank błyskawicznie stały się wiralami na TikToku. W sieci krążą nawet tutoriale, które krok po kroku tłumaczą, jak przygotować przekonujące fałszywe nagranie. Dla nastolatków wygląda to na niewinną zabawę, ale konsekwencje mogą być poważne. Na początku października policja w Ohio w ciągu zaledwie 24 godzin była dwukrotnie wzywana z powodu takich fałszywych pranków. Biuro szeryfa wyraziło się jasno. To nie żart, to przestępstwo. Dwóm nieletnim sprawcom postawiono zarzuty karne za udział w tej akcji. Numer 9. Zniknij bez śladu. Ten trend nie odbywa się na samym TikToku, ale na pewno wielu uczestników właśnie tam o nim usłyszało. Tak zwane 48 Hours Challenge, znane w Polsce jako Zniknij bez śladu, polega na tym, by uciec z domu, nie informując nikogo o miejscu pobytu. Celem tej głupiej gry jest wywołanie paniki. Im więcej osób zacznie cię szukać, tym lepiej. Niektórzy idą nawet o krok dalej i specjalnie zacierają własne ślady. Choć wciąż mówimy raczej o pojedynczych przypadkach, to problem jest na tyle duży, że niedawno ostrzegała o nim policja. Nie jest to zwykła gra w chowanego. Gdy znikają dzieci lub nastolatkowie, służby najczęściej angażują do poszukiwań wszelkie dostępne środki, a takie sytuacje traktowane są bardzo poważnie. W tym czasie służby mogłyby pomóc komuś, kto faktycznie tego potrzebuje. Poza tym niektórzy nastolatkowie nie zdają sobie sprawy, że mogą wpaść w kłopoty, nie tylko prawne. Niektóre źródła mówią jednak, że żadnego trendu nie ma, a cała ta historia jest mocno wyolbrzymiona. Jednak ostatnio znów było o niej głośno za sprawą fake newsa, który obiegł całą Polskę. Pozostaje mieć nadzieję, że te doniesienia nie wpłyną na jego popularność. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym wam krótko opowiedzieć o HOLY. Jeśli zdarza wam się sięgnąć po energetyki albo inne słodkie napoje, to może być naprawdę ciekawa alternatywa. HOLY to napoje w proszku, które przygotowujecie sami. Wystarczy woda lub mleko, w zależności od rodzaju. Do wyboru są 4 linie. Energy dla pobudzenia i koncentracji, Ice Tea na bazie ekstraktu z prawdziwej herbaty, Hydration z elektrolitami i minerałami i milkshake'i, a wszystko ma zero cukru. Jak to działa? Wybieracie smak, wsypujecie do pół litra wody, mieszacie i gotowe. Smaków jest mnóstwo, od owocowych i tropikalnych po deserowe milkshake'i jak karmel czy czekolada. Co ważne, HOLY ma zero cukru, mało kalorii, dodane witaminy, a do tego wychodzi taniej w przeliczeniu na porcję niż klasyczne soft drinki. Wystarczy mieć puszkę w biurze czy kilka saszetek w plecaku i ulubiony napój zawsze macie pod ręką. Jeśli chcecie spróbować, polecam zacząć od starter setu. Znajdziecie w nim po dwie saszetki z 7 różnych smaków oraz shaker, który przyda się też na siłownię. Możecie wybrać zestaw z jednej linii, na przykład tylko Iced Tea albo pełen Deluxe Starter, który zawiera wszystko naraz. A jeśli zamówicie przez link w opisie i użyjecie kodu DYCHA, dostaniecie 10% zniżki. No i spokojnie, jeśli HOLY wam nie podejdzie, macie 30 dni na zwrot pieniędzy bez podania przyczyny, ale zamówienie należy odesłać, nie zużywając więcej niż 10% produktu. Numer 8. Red Door, Yellow Door. O tym trendzie usłyszałem przypadkiem, gdy pewna nastolatka opowiadała o nim, gdy stałem w kolejce w kawiarni. W domu postanowiłem sprawdzić, o co chodzi. Jak przeczytamy w aplikacji Kids Alert, to psychodeliczna gra, która szturmem wdarła się w mury podstawówek i szkół średnich. Grają w nią nawet dzieci z klas 1-3. W trakcie gry uczestnik jest wprowadzany w trans. Kładzie głowę na kolanach drugiej osoby pełniącej rolę przewodnika, która masuje jej skronie. Następnie wypowiada formułę czerwone drzwi, żółte drzwi. Osoba w transie ma opisywać, jakie drzwi otwiera i co za nimi widzi. Dla jednych będzie to brzmiało jak głupia zabawa, dla innych jak okultystyczny rytuał. Jedno jest pewne, eksperci ostrzegają, że zabawa może prowadzić do problemów psychicznych, między innymi wywoływać ataki paniki oraz problemy ze snem. Jak podaje Kids Alert, odnotowano nawet pojedyncze przypadki zapadnięcia dziecka w śpiączkę. Choć TikTok w teorii zbanował to hasło, bez problemu znajdziemy nagrania z takich sesji. Co więcej, wielu influencerów dodatkowo podsyca zainteresowanie tematem. Zamiast ostrzegać przed niebezpieczeństwem, przedstawiają całą grę w aurze tajemnicy i zjawisk paranormalnych, a jak wiadomo, zakazany owoc smakuje najlepiej. Numer 7. Subway Surfing. Zabawa, która polega na siedzeniu lub staniu na zewnątrz jadącego pociągu lub metra, nie jest nowa, ale dziś nie chodzi już tylko o to, żeby popisać się przed kolegami. Pomimo tego, że media społecznościowe aktywnie usuwają tego typu treści, takie nagrania wciąż zdobywają miliony wyświetleń. Jak podaje NBC, w Nowym Jorku tylko w latach 2023-2024 z powodu subway surfingu życie straciło aż 18 osób. Matka jednej z ofiar pozwała Metę i TikToka, twierdząc, że to właśnie ich algorytmy zachęciły jej nastoletniego syna do niebezpiecznego wyzwania, podsuwając mu podobne treści. Jak podaje NBC News, nowojorska policja zaczęła wykorzystywać drony, żeby monitorować dachy pociągów i reagować, zanim dojdzie do tragedii. Dzięki tej metodzie udało się już uratować 52 osoby, zanim wjechały do tunelu lub spadły z rozpędzonego składu. Numer 6. Szybki zarobek. Jeśli ktoś w internecie proponuje nam szybki zarobek bez wychodzenia z domu, od razu powinniśmy być podejrzliwi. A jeśli od razu próbuje przenieść konwersację na WhatsAppa lub Telegrama, możemy mieć pewność, że mamy do czynienia z oszustem. Już w zeszłym roku TikTok ostrzegał przed skamerami, którzy podszywają się pod platformę i obiecują pieniądze za oglądanie, lajkowanie albo komentowanie treści. Kilka miesięcy temu polskie media alarmowały, że to wciąż powszechny problem. Metoda oszustów jest bardzo prosta. Dostajemy filmy do komentowania lub obejrzenia, a na potwierdzenie mamy dostarczać screeny. Obiecywane kwoty są nieraz absurdalne, na przykład 120 zł za jeden film. W teorii kumuluje nam się wypłata, ale nigdy jej nie zobaczymy. Gdy chcemy wypłacić środki, najpierw powinniśmy zapłacić oszustom prowizję, podatek albo koszty manipulacyjne. Jak zwał, tak zwał. Żadnych pieniędzy nie dostaniemy, a stracimy jeszcze to, co wpłaciliśmy. Oszuści w ten sposób wyłudzają też dane osobowe. I teraz część z Was może się zastanawiać, kto daje się na to złapać. Niestety ofiarą bardzo często padają dzieci i nastolatkowie. Jak podaje wcześniej wspomniana aplikacja Kids Alert, w procederze poszkodowanych jest 1600 osób, a skamerzy działali też na Facebooku i Instagramie. Numer 5. Jazda bez trzymanki. Praktycznie wszystkie media społecznościowe mają ten sam problem. Jeśli chcemy zdobywać nowych widzów, musimy ciągle serwować im coś nowego. To właśnie sprawia, że wszelkie wyzwania związane z samochodami są bardzo niebezpieczne. Od chwalenia się szybką jazdą po mieście, po jeszcze głupsze zabawy. W czerwcu 17-latek z Pensylwanii został oskarżony o nieumyślne spowodowanie śmierci. Przywiązał sznurem do samochodu mały stolik, miał na nim balansować jego kolega, podobnie jak na kuligu. Gdy kierowca ruszył pełną prędkością, w pewnym momencie jego kumpel stracił balans i poleciał z ogromną siłą na inny, zaparkowany samochód. Niestety zmarł na miejscu. W tym samym stanie doszło do innego, podobnego wypadku. Gdy 19-latka prowadziła samochód, jej koleżanka dla żartu udawała, że surfuje, stojąc na przyczepie pojazdu. W pewnym momencie straciła równowagę i spadła z jadącego auta, doznając poważnych, trwałych obrażeń. To nie są pojedyncze przypadki, a podobne wyzwania co jakiś czas pojawiają się w internecie. Równie niebezpieczne jest popisywanie się szybką jazdą. Tego nie trzeba długo szukać. Gdy takie nagranie trafi do mediów, sprawcy zazwyczaj tłumaczą się, że zmodyfikowali je przy pomocy sztucznej inteligencji albo nagrali je za granicą, gdzie nie obowiązują ograniczenia prędkości. Numer 4. Ukrzyżowanie.
Wyzwanie znane jako Jesus Trend, On Site lub Angel zostało zainspirowane sceną z koncertu Kanyego Westa, podczas której muzyk w kulminacyjnym momencie widowiska został uniesiony na linach, sprawiając wrażenie, jakby lewitował. Ten obraz stał się wzorem dla nastolatków, którzy zaczęli wspinać się na latarnie, znaki drogowe czy billboardy, żeby przyjąć pozę ukrzyżowanego Chrystusa. Wystarczy chwila, by znaleźć podobne nagrania na TikToku. Niestety, często kończą się one wypadkami. Przy takiej pozycji nawet upadek z niewielkiej wysokości może być bardzo niebezpieczny. Jak podaje w rozmowie z PAP Kinga Szostko z Kids Alert, w Rosji pewien chłopak spadł z billboardu zawieszonego około 30 metrów nad ziemią. Do podobnego zdarzenia doszło również w Turcji. Na razie trend największą popularność zdobywa w krajach wschodnich, głównie w Rosji i na Białorusi, ale sam trafiłem też na takie nagrania z Polski. Numer 3. SkinnyTok. Przez długi czas hashtag SkinnyTok cieszył się niezwykłą popularnością na TikToku. Influencerki przekazywały rady, jak schudnąć, pokazywały, co jedzą oraz chwaliły się swoimi szczupłymi sylwetkami. Krytycy od lat ostrzegali, że tego typu treści promują niezdrowe standardy i mogą prowadzić do zaburzeń odżywiania, szczególnie u młodych. A jeśli ktoś już zmagał się z tym problemem, platforma często pokazywała mu filmy, które tylko pogarszały sytuację. Dlatego też pod naciskiem francuskiego rządu TikTok globalnie zakazał tego hashtagu. W momencie, gdy był banowany, znajdowało się pod nim prawie 500 000 filmów. Obecnie, jeśli będziemy szukać filmów pod tym hasłem, trafimy na komunikat: nie jesteś sam. Jeśli ty lub ktoś, kogo znasz, ma problem z obrazem własnego ciała, jedzeniem lub ćwiczeniami, pamiętaj, że pomoc jest dostępna i że nie jesteś sam lub sama. Jeśli to pomocne, możesz zwierzyć się zaufanej osobie. Pod tą informacją znajduje się link do zasobów na temat zaburzeń odżywiania. Niestety, ominięcie tego typu zakazów wciąż jest możliwe, a podobne treści można znaleźć pod innymi hasłami. Coś w tej sprawie jednak się ruszyło, co udowadnia, że presja na duże platformy faktycznie ma sens. Numer 2. Hulajnoga. Nie można mówić o szybkiej jeździe na hulajnogach, nie wspominając o wpływie TikToka. Platforma zalewana jest przez filmy pokazujące szybką jazdę i niebezpieczne wyczyny. I choć moderacja często banuje tego typu treści albo konkretne hasztagi, to i tak pojawiają się nowe. Ale nie chodzi tu tylko o samą jazdę, ale też poradniki, jak ściągnąć ograniczenia prędkości. To naprawdę poważny problem. Z danych Komendy Głównej Policji wynika, że w 2024 roku kierujący hulajnogami elektrycznymi byli sprawcami 372 wypadków drogowych, co stanowi prawie 2% wszystkich tego typu zdarzeń. W ich wyniku zginęły 3 osoby, a 280 zostało rannych. Dla porównania, w 2023 roku odnotowano 264 takie wypadki. W niektóre popisy hulajnogarzy naprawdę ciężko uwierzyć. W czerwcu na przykład głośno było o mężczyźnie, który jechał hulajnogą elektryczną po autostradzie.
Pod prąd i to jeszcze pod wpływem alkoholu. Nie był to jednak nastolatek, a 68-letni mężczyzna. I choć nie można o wszystko obwiniać TikToka, to na pewno ma duży wpływ na to, jak niektórzy zachowują się na drodze. Numer 1. Randkowanie. Temat miłości od zawsze fascynował ludzi. Od dawnych pieśni i romansów po współczesne filmy na TikToku. Na tej platformie treści dotyczące randkowania cieszą się ogromną popularnością. Od prostych sond ulicznych, aż po fragmenty podcastów o związkach. Warto jednak zadać sobie pytanie, czy tego typu treści rzeczywiście mogą pozytywnie wpływać na nasze życie uczuciowe i czy ich poprawa faktycznie leży w interesie twórców. Wiele z tych materiałów powstaje przede wszystkim po to, by wywoływać skrajne emocje. Często przedstawiają kobiety jako puste materialistki, a mężczyzn jako szowinistów. Najlepszym przykładem są amerykańskie podcasty, gdzie płeć przeciwną najczęściej reprezentują osoby o skrajnych poglądach. Wszystko po to, by potwierdzać stereotypy i podsycać konflikty. Podobnie wygląda sytuacja w świecie tzw. ekspertów od podrywu. Choć istnieje wiele szkół i podejść, od średnio rzetelnych po zupełnie wątpliwe, część takich coachów prowadzi działalność przypominającą sektę albo piramidę finansową. Ich głównym celem nie jest pomaganie ludziom, lecz sprzedawanie kolejnych kursów i szkoleń. W końcu osoba, która znajdzie szczęście w miłości, przestaje być klientem. Problemem jest też brak kompetencji. Wielu samozwańczych specjalistów nie jest ani psychologiem, ani seksuologiem. Ich wiedza opiera się na tak zwanym chłopskim rozumie i własnym doświadczeniu. Często mimo licznych związków nigdy nie założyli własnej rodziny, co rodzi pytania o ich realne doświadczenie w budowaniu relacji. I to już wszystko na dziś. Słyszeliście o jeszcze jakichś innych wyzwaniach, które powinny się znaleźć na naszej liście? Dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się niedługo. Piona!